Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj przetestujemy znowu Mecha Bunny Titana, którego jest o wiele więcej niż wczoraj, bo każdy się dowiedział, że ma teraz nową umiejętność i słuchajcie, wczoraj testowaliśmy tą umiejętność, ale ona nie działała. W tym momencie właśnie Evan, czyli tutaj drugi twórca, współtwórca Toilet Tower Defense, napisał nam na partner czacie, żebyśmy sprawdzili, bo już powinno działać. Także generalnie widzowie, lecimy na sprawdzanko, od razu zagram sobie eventową mapę. Oczywiście podpisuję nadal postacie za 400 gemów, czyli musicie wysłać postać, 400 gemów i napisać podpisz. Jak wyślecie jakkolwiek inaczej, to wtedy biorę to jako prezent. Pamiętajcie o tym, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem widzowie i lecimy do testowanka. Zanim przejdziemy do odcinka, to chciałbym wam przypomnieć o apce Skinape, na której możecie wymieniać punkty na Robuxy, czyli mówiąc krótko, zdobywać Robuxy za granie w gry. Na pewno pamiętacie, kiedyś wam o tym mówiłem, nadal są tutaj takie same oferty. Jak widzicie, ostatnio wypłacili tutaj ziomkowie po 5 Robuxów, 15, 20 i to naprawdę, naprawdę działa. Ja sam wypłacałem, tutaj na moim profilu nawet widzicie, 100 Robuxów sobie wypłaciłem kiedyś. Ogólnie widzowie, pamiętajcie o promokodzie, jeżeli wpiszecie tutaj na start merez, to odbierzecie 100 monet na start, widzowie. Jak dopiero co pobierzecie apkę, macie oczywiście link w opisie, to jak pobierzecie sobie apkę, wpiszcie ten kod, dostaniecie 100 monet i już jakoś zaczniecie. I słuchajcie, ogólnie Robuxy wymienia się tutaj w zakładce Robux i możecie sobie wymienić na Robuxy zwyczajnie za Game Passa i po prostu tworzycie Game Passa i Skinape od was to kupuje. Na przykład ja mogę sobie 95 Robuxów, ale wolę gift carda, więc sobie 6900 najlepiej widzowie zarobić, ale Game Passem też można. Mamy też nowe quizy. Quizy są odświeżone i słuchajcie, zobaczcie, tutaj mamy potężne, potężne jakieś pytania, na które oczywiście odpowiadacie. I im więcej odpowiecie, tym więcej tam monet dostaniecie. Na przykład przy 10. pytaniu macie 4 monety, przy 25 monet i te pytania troszkę się ostatnio zmieniły, także warto sobie tam zajrzeć. Generalnie widzowie macie link do tej apki w opisie, wpisujecie kod merez i jedziecie i zarabiacie sobie tutaj monety w różny sposób. Generalnie jak chcecie bardziej takiego większego poradnika ode mnie, to był kiedyś taki filmik, daję wam też linkacza w opisie, możecie sobie obczaić, tam więcej mówię o apce, jak tutaj działać, jak się poruszać. No i macie też Playtime'a, którego bardzo polecam. Jak sobie tutaj zaakceptujecie Playtime'a, no to generalnie gracie sobie w gierki i co minutę dostajecie sobie albo za jakiegoś taska, czyli za jakieś osiągnięcie w grze, zrobienie czegoś, no to generalnie dostajecie różne tutaj, no po prostu dostajecie monety za różne działania, tak? Za po prostu granie w grę, także to jest naprawdę grube i to jest w sumie moja ulubiona zakładka na Skinape'ie. I jeszcze jedno widzowie, nie zapomnijcie, dodali coś nowego, na stronie głównej macie freebies i to są darmowe rzeczy do różnych gier. Macie Anime Fighters Simulator i dosłownie macie tutaj wszystkie kody do tej gry, czajcie? W jednym miejscu uzbierali tutaj twórcy tej apki wszystkie kody, jakie aktualnie są do gierek, także każdą grę, która ma kody, macie tutaj, do Doorsów na przykład, także generalnie możecie naprawdę wszystkie tutaj kodziki sobie sprawdzić i jak zaczynacie gdzieś grę, no to sobie po prostu te kody użyć. Macie też kody do Robloxa i tutaj widzowie jest Spider Cola, Tweet Roblox, to są te darmowe przedmioty. Jakby jakieś się nowe pojawiły, to też tu będą, także darmowe rzeczy do Robloxa jeszcze są tutaj dodatkowo, a was zapraszam do pobrania tej apki. Jak widzicie, znowu ktoś wypłacił przed chwilą, to serio działa, mam nowego ziomka, jakiś Nichoł, Znowu ktoś wypłacił, serio to działa, już wam od miesięcy o tym mówię i jak najbardziej warto sobie tutaj zbierać te robuxiki za monety, co nie? Także zapraszam was do grania, link macie w opisie, kod merez, pamiętajcie, w kod promo, czyli promo code i tutaj Merezik i macie 100 monet na start i to wam na pewno pomoże, przyspieszy wasze zbieranie monet. Jest to nawet potwierdzone tutaj, jeżeli chodzi, widzowie, podobno, bo jeszcze nie sprawdziłem, ale jest to potwierdzone, że ma działać ten boost od Mecha Bunny Titana razem z innymi boostami, czyli Leprechaun ma range'a, daje range'a, więc ten range powinien działać, ale o właśnie, range to w sumie nieważne, ale DJ TV daje też cooldowny mniejsze, tylko on daje cały czas, a Mech Bunny daje na 20 sekund 25%, jeżeli dobrze pamiętam, także tutaj po prostu to się łączy. Czyli tak, mamy minus 25% na DJ TV Man, DJ TV Man ma minus 25% cooldownu dla postaci dookoła i generalnie, jeżeli chodzi, widzowie, o tego Mecha Bunny, to on w range'u 30 kratek, nie wiem, ile to dokładnie będzie, on ma 25, jak go dopiero co postawię, więc zakładam, że takie kółko właśnie, tylko nieco większe. W nieco większym kółeczku on ma zasięg, żeby boostować jednostki o te swoje 25 cooldownu mniejszego na 20 sekund, czyli niestety nie jest tak jak DJ TV, że non-stop to mamy, tylko musimy użyć umiejętności i wtedy mamy tego boosta na mniejsze cooldowny. Inaczej to nie działa, prosta sprawa. Także, widzowie, za chwilkę to przetestujemy. Na początku damy sobie tutaj DJ TV Mana, postawimy wszystko jak trzeba i zobaczymy, czy faktycznie mamy te cooldowny mniejsze, chociażby na takim Green Laserku albo Leprechonie. To wszystko da się, widzowie, sprawdzić, także jak najbardziej za chwilkę to ogarnę. Tylko aktualnie przydałoby się troszkę tutaj poulepszać i tak dalej. Dobra, dobra. <laughs> Dobra, Leprechaun, widzowie, chciałem powiedzieć Leprechaun i dobra jednocześnie i wyszło dobla. No więc tak, widzowie, dobla, mamy Leprechaun kameramena i w tym momencie ten Leprechaun będzie sobie tutaj stał, będzie bił, wiecie, mamy minus 5% cooldownu, wszystko pięknie, fajnie, ale my chcemy przetestować naszego króliczka i właśnie to będzie najciekawsze, bo teraz już powinien działać, to było zbugowane, czyli dobrze mówiłem, że coś mi tu nie gra, bo niby on się włączał, ale no jakoś to nie działało, wiecie, tak no poszedłem, sprawdziłem i faktycznie na tym partner czacie mamy info, znaczy mamy, ja mam info, że zostało to naprawione, więc słuchajcie, no testujemy, testujemy, informuję was od razu, wiadomo, jako partner tej gry od razu informuję, no i teraz słuchajcie, mamy tego Leprechaunka, tak naprawdę w sumie aktualnie jedyne, co będziemy robili, to w sumie no póki co ulepszali Santę, nie? Chociaż można też ulepszyć Leprechona, żeby szybciej te wave'y szły. Wiecie, o co chodzi? To jakby temat jest taki, że jeżeli ulepszymy Leprechona, szybciej będzie rozwalał te skibidi, czyli szybciej będą nowe wave'y. No i to będzie dobrze zrobić, bo naprawdę idzie to bardzo tak ślamazarnie, tak giga powoli, więc zróbmy to troszkę szybciej. Ja lubię sobie przechodzić mapki jak najszybciej i w ogóle no jak jeszcze nie wiecie, jak przejść mapkę łatwymi postaciami, tanimi postaciami, gdzie naprawdę każdy free-to-play gracz może to ogarnąć, to obczajcie mój odcinek na najłatwiejszą i najszybszą strategię, jeżeli chodzi o takiego free-to-play gracza, bo naprawdę jest to mega OP, widzowie. Trzy postacie są wam potrzebne i to mega taniutkie, nawet jakby kupić na Trading Plazie, to mega, mega tanio. No więc po prostu polecam zajrzeć do filmu, bo jak ktoś nie oglądał, to nie wie i teraz sobie nie nabija jajców i expa do Event Passa, to wiadomo, szkoda, zawsze szkoda. I teraz tak, Santę ulepszamy tutaj, mamy minus 10% cooldownu i zobaczymy, Właśnie, ile będzie miał cooldownu na minus 25% Leprechaun? Postawimy mecha, odpalimy mecha i zobaczymy, jak szybko Leprechaun będzie nawalał, nie? Bo czuję, że to naprawdę będzie mocne. Podobno się to nie wyświetla gdzieś tam, wiecie, jako taki kafelek, ale ma działać. Zobaczymy, czy będzie działało. Zaraz, zaraz sobie to tutaj się przekonamy, nie? Wszystko sobie obczaimy, dlatego dla was tutaj testuję, żebyście wiedzieli, czy na pewno postać działa, czy warto ją kupić, widzowie. Warto. Tym bardziej, że jest go coraz więcej i będzie go jeszcze więcej, bo ten event wielkanocny dopiero tak naprawdę co się zaczął, nie? To nie jest, że ten event jest długo, on jest, no, jest króciutko. Także myślę, że tych godli będzie bardzo dużo. Nawet nie wiem, czy nie przyrówna się z, no z Titanem Presentmanem to nie, ale z Cinema myślę, że może dogonić, może nadgonić. Taka setka, no 100 tysięcy będzie na pewno, mi się wydaje, wiecie, 100 tysięcy na pewno. Ja bym tak strzelał już, że 100 koła będzie tych postaci, także na pewno nie będą jakieś mega drogie, jeżeli chodzi o gemy i na pewno będzie dało się je zdobyć tak, wiecie, bardziej, no w sensie wiecie, że nie będzie to trudne, żeby zdobyć, aż tak trudne. Dobra, i teraz tak, dajmy kolejnego Leprechaunka, ziomeczku, żebyś też boostował tego drugiego. No i w tym momencie możemy mecha już dać, widzowie, nie ma co przedłużać, sprawdźmy od razu. Mecha ma oczywiście boosta też cooldownów od DJ-a TV Mana. No i tak, jeżeli mamy Leprechauna i on teraz ma minus 10% cooldownu, słuchajcie. I tak, 0,23 ma w tym momencie. No dobra, ulepszmy go na maksiora. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tylko DJ TV też musi być na maksa i wtedy dopiero użyjemy umiejętności, wiecie, żeby zobaczyć to tak na najmocniejszym ulepszeniu, czyli jak DJ TV będzie miał 25% mniej, to on się dawał 25% mniej cooldownów i jak będziemy mieli tutaj, widzowie, na fulla ulepszonego Leprechauna i wtedy zobaczymy, jak szybki i jak potężny on jest, także poczekajmy jeszcze chwilę, bo to naprawdę będzie gruby teścik i nie chcę tego tutaj zaprzepaścić, to musi być, wiecie, wszystko idealnie, pięknie, ładnie zrobione. Więc tak, Santę już kończymy ulepszać za chwilkę, mamy bardzo potężnego Leprechauna, który sam aktualnie przechodzi grę, no bo jak mówiłem w odcinku, to naprawdę jest potężna postać, zresztą nie dostaje stunów, także to chyba już mówi, że naprawdę to jest szalona postać. Dobra, 3000, tutaj mamy Wavika. Wydaje mi się, widzowie, że no aktualnie po prostu sobie poczekam i tyle, więc tutaj powiedzmy, że ulepszę to na maksa i widzimy się przy sprawdzaniu umiejętności, bo to jest w sumie najważniejsze. Czy ona naprawdę już działa? Zobaczymy. Dobra, widzowie, mamy to, DJ TV Man na maksa, Leprechaun na maksa, mamy od DJ-a TV Mana, mamy minus 25% cooldownu i mamy 0,16 cooldownu, z taką prędkością bije ten Leprechaun, ulepszmy też tego drugiego i w tym momencie, widzowie, odpalamy Rabid, czyli wściekłość. To jest na polski wściekłość, tak mi się wydaje. I wszystkie jednostki w zasięgu 30, czyli no mniej więcej tyle, co teraz mamy to kółko, nie? To jakoś tak mniej więcej powinno wyglądać. Mamy 27,5, czyli troszkę większe kółko, więc podobne do DJ-a TV Mana będziemy mieli o 25% mniejsze cooldowny, czyli łącznie minus 50%. Uwaga, odpalamy. No i co? Mamy? Świeci się. No dobra. Czyli tak, generalnie powinno to działać. I z tego, co widzę, chyba działa, bo bardzo szybko te Giant Blind Toilety się tutaj rozwalają. Patrzcie, jak szybciutko spływają, nie? Także wydaje mi się, że działa, bo tutaj się błyszczą te postacie teraz. Wcześniej tego nie było. No i słuchajcie, póki się błyszczą, to tak sprawdzam, czy Czy faktycznie szybko biją? No chyba tak, chyba to działa, tylko że jest jedna rzecz, tak jak mówiłem, nie widać tego w statystykach, czyli jak wbijamy sobie tutaj, to nie będzie widać żadnego tam kafelka, niczego, tylko po prostu ten mech Bunny daje takiego boosta, który wiecie, nie jest widoczny w statach postaci, po prostu, więc jak klikamy, to on daje boościka, zawsze jest to 25% mniejszy cooldown na 20 sekund, czyli przez 20 sekund możecie mieć nawet minus 50% cooldownu, czyli to nie wiem ile będzie, 0,10, ten Leprechaun wtedy bije, chyba coś takiego, nie? Teraz mi się nie chce liczyć, ja tak mam, widzowie, nie, ja nie lubiłem matmy, sorry, ale naprawdę tutaj, no wiadomo, Merezi kto się nie odnajduje w matmie, więc tak, jeżeli chodzi o DJ-a, tutaj widzowie wszystko ładnie poulepszane. Możemy zrobić na Maxiora tego Mecha Bunny i zobaczyć, jak dalej będzie boostował, bo póki co, to wiecie, to sobie przetestowaliśmy na takich początkowych Skibidi, a fajnie będzie zobaczyć, jak dużo ten mniejszy cooldown, aż 50%, czyli łącznie mamy takie boosty, jak macie DJ-a TV Mana, macie Leprechauna i Mecha Bunny, to możecie sobie zrobić, żeby wasze jednostki miały minus 50% cooldownu przez te 20 sekund, co słuchajcie, 3 minuty, bo ta umiejętność jest co 3 minuty i jak macie, im więcej Bunny macie, to tym więcej klikania macie, czyli jakby wiecie, no tak naprawdę możecie zrobić sobie 5 królików i co 3 minuty macie 5 razy do użycia na 20 sekund, czyli łącznie widzowie, uwaga, na 100 sekund, na 100 sekund macie, nie? Także no grubo, prawie, no w sumie to półtorej minuty, nie? Troszkę ponad, także naprawdę dużo, dużo długo jakby macie minus 50% cooldownu na każdej postaci. Nie wiem, czy ten mech Bunny boostuje jeden drugiego, prawdopodobnie tak, czyli jak mamy na przykład tego tutaj, patrzcie, ten tutaj, to jak go klikniemy, tą jego umiejętność, to on zboostuje wszystkich dookoła, czyli Mecha Bunny też, ale siebie nie, siebie chyba nie boostuje. Chociaż powiem wam, że pewny nie mogę być. No nie mogę wam tego tak powiedzieć, że jestem pewny, ale wydaje mi się, że chyba nie boostuje. Chyba nie boostuje sam siebie, chociaż no mówię, nie jestem pewien, bo tutaj mam zagwozdkę, nie? To tak wygląda... No nie wygląda dla mnie tak totalnie... Czekajcie, no użyjmy tego. No niby on też się błyszczy, to chyba wszyscy, wiecie? To chyba nawet on, jeżeli chodzi tutaj, nawet jeżeli chodzi o niego, to on chyba też sobie boosta daje. Na Santa TV Mana! Widzowie, dawać, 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 lecimy! Teraz kasiorki będzie dużo, nie? No wyobraźcie sobie, że cooldown byłby zmniejszony na farmie i farma by działała wtedy tak, że daje na przykład 2 razy po 2000, nie? Czyli na przykład byśmy mieli nie 6000, a słuchajcie, 12 tysięcy co rundę, kiedy działa ten boost. To by było szalone. Musicie przyznać, że na farmie to by było naprawdę szalone, nie? Tak mi się wydaje, że to by było grube. No i tak, możemy znowu ulepszyć i patrzcie, szybciutko biją. No nie, no faktycznie, powiem wam, że chyba to widać. Jak tak patrzę, to chyba to widać, że generalnie te leprikony, no szybciutko, patrzcie, jak tą różdżką machają, zobaczcie.
No, jest to machanko takie szybkie, ale sprawdźmy, jak na przykład już opadną emocje, to ta umiejętność przestanie działać. No dobra, bij, bij, bij. Zobaczymy, czy ta animacja jest jakaś podobna. No podobna i tak jest. No dobra, wierzmy, że jest to naprawione, no bo faktycznie zostaliśmy poinformowani, że jest już naprawione. To oby tak było, no ale jak widzicie, naprawdę Mech Bunny Titan dostał troszkę takie drugie życie, że faktycznie ludzie będą teraz go używać, no bo 50% cooldown mniejszy to jest dużo. Pamiętacie, jak wchodził DJ TV i można było zrobić minus 100% cooldownu i zawsze postacie miały 0 cooldownu, to było totalnie szalone, było to tylko przez chwilę. Ale na jednym z moich odcinków jak najbardziej coś takiego robiliśmy, także to było totalnie, totalnie szalone, nie? Serio, totalnie to było szalone. Mogę odpalać ciągle tą umiejętność, robić mniejszy cooldown, mamy teraz 50% mniejszy cooldown, widzowie. Potężny Mech Bunny Titan, naprawdę fajne combo robi z DJ-em TV Manem, także tutaj powiem wam, że jak to się wszystko łączy kombi, no to mega, mega sprawa. Dobra widzowie, mamy już końcówkę i tak pomyślałem, że nałożę więcej leprikonów, jeszcze dodatkowy tutaj bunny, odpalamy sobie cooldowny mniejsze i patrzcie, faktycznie te toxic mutanty mega szybciutko zlatują z rowerka i to serio, serio wydaje mi się, że to działa, że to już naprawdę działa, także mamy minus 25% cooldownu od DJ-a, damage od DJ-a, 10 range'a od Lepricona i jeszcze minus 25%, co prawda na 20 sekund, ale co widzowie 3 minuty, jak to dobrze wyliczyłem, chyba dobrze wyliczyłem, czekajcie, sprawdzimy. No tak, faktycznie co 3 minuty, więc naprawdę moim zdaniem giga spoko sprawa. Jeszcze ten taki, wiecie, tutaj, nie wiem, płomień latający, nie wiem, co to jest, ale mega fajnie to wygląda. Dobra, weźmy tych Santa TV Manów, wywalmy, dodajmy jeszcze jakiegoś mecha Bunny na przykład. No wiem, że on tutaj nie dostanie boosta od DJ-a, bo jest za daleko, ale nie ma to znaczenia. Odpalamy kolejnego boościka, jeszcze tutaj możemy postawić jednego, cyk, cyk, cyk i dobra, i odpalamy zaraz kolejnego boościka. On co prawda, nie, on chyba dosięgnie leprikonów, czekajcie, patrzcie, tutaj jednego dosięga, widzicie, czyli ma tego range'a naprawdę na te 30 krateczek, także no, faktycznie trzeba uważać, jak to się klika. Mamy tutaj za chwilę, patrzcie, ile można mieć tych bani i tak dużo odpalać tych boostów. Oj, teraz leprikony odpalone, dobra, także naprawdę, jak widzicie, totalnie, totalnie widzowie to działa. Żaden skamik, totalnie działające jak zawsze u Merezika, wszystko działa, wszystko śmiga. I teraz tak, jak to tutaj wygląda? Za 3 sekundy, dobra, jedziemy, jedziemy, let's go, let's go, dobra. Mamy kolejny rabbit, czyli kolejną wściekłość odpaloną i w tym momencie nasz króliczy boss przeszedł o wiele krótszą drogę niż wcześniej, czyli faktycznie chyba to działa, widzowie, więc dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Przetestowałem, jak widać, jak najbardziej, no najpewniej działa, jeżeli o to chodzi. Pamiętajcie, że podpisuję za 400 gemów postacie, dzięki za obejrzonko, zapraszam do innych filmów, na inne moje kanały i siemanko.